Szanowni Państwo, drodzy druhowie, zapraszam na złaz organizacji harcerskiej Z H R pod tytułem Jeśli sól straci smak. Na tym złazie będzie też okazja, żeby zaprezentować metodę biegun, metodę wychowawczą, metodę, e, związaną z rozwojem osobistym, metodę, która wyrosła z wyprawy z Jaśkiem Melą, niepełnosprawnym chłopcem, z którym doszedłem na obydwa bieguny ziemi. Ale tak naprawdę ta metoda zbudowana jest na wszystkich moich doświadczeniach życiowych, szczególnie doświadczeniach wyprawowych, ale też doświadczeniach związanych z rozwojem firmy. I ta metoda składa się z dziesięciu kroków. Mm, uczy takich rzeczy jak motywacja, poczucie własnej wartości, radzenie sobie z porażkami, niezatrzymywanie się na sukcesie, a przede wszystkim poznanie samego siebie. Serdecznie zapraszam, Marek Kamiński.
Super, dziękuję. No super.
Może być, tak?
Tak jest, bardzo dobrze.
Tak, bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, o to nam chodziło.